No to witamy w kolejnym potężnym materiale serii Warlords Battlecry trzy trzy v trzy. Ze mną potężny Drake'u, Kapral.
Witam, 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 witam.
Oraz potężny Phartyn.
Cześć.
I gramy na Matiego, Łysego i Kadę.
To prawda. Płoń dla mnie. Ej, wiesz, Cinek, że na początku impy robią Undeada?
Nie, bo zjawy. Lepiej w zmory szybko przejść.
Ale, ale impy robią Undeada, bo on nawet zjaw nie zdąży zrobić, jak ty będziesz miał impy, czaisz?
No, no impy na początku na pewno.
Ty mu będziesz szkielety z Afryką walił.
No, ale same zmory też wyjaśnią i upiory, i zjawy czy cienie.
Cinek, Cinek, co ty pierdzielisz? Zwycięstwo, tylko zwycięstwo i nic nie wchodzi w grę, chociaż przeciwnik bardzo wygrać chce.
Rób te gule z pięciu, sześciu budynków, Phartyn.
I wypełni
Dobra.
I kopalnię sobie, też dwa budynki do wypełnienia kopalni i potem i wypełniaj.
kopalnię.
I reszta te w górę.
I, i walcz o środek, i walcz o środek.
Dwa, dwa kamienie, dwa kamienie wypełnij i kryształ jeden.
To ja zrobię łuki, a ty, Cinek, dużo zmur. Poszedł w zmory. Ciekawe, jak to będzie. Nie, zmory w sumie robią Undeada. Jakich jest dużo.
Nie, ogólnie mamy dużo obucha.
A Kada, ty nie potrzebujesz metalu, możesz rzucić mi.
Phartyn.
Kada.
Phartyn, Phartyn, no, dawaj.
A daj mi, daj mi chwilę.
Phartyn, Phartyn, rzeczywiście. Nie wiem, co z tym Kadą? Kada wrócił i tak każdy Kada, Kada. Możesz rzucić, yy, Phartyn.
Rzuciłem.
A, no dobra, dzięki. Morpheus Prefendus. Morpheus
Ideas Renta.
Ofideas Ofideas Erectus.
<laughs> To najlepsze.
<laughs>
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Ofideas Erectus.
Ofideas Erectus. To ja idę full łuki, Cinek.
No na Undeada to średnie.
No ale muszę coś zrobić na tego rasza
Tak.
Cinkowskiego. Ofideas. Ofideas Erectus. Zrobione. Się mogą zdziwić.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Zaś.
Trzeba sprawdzić Hero, bo może on w Slayerów poszedł i będą raszować Drake'a.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Może tak być. Dobra, na dole Herokada ma pod kryształ i pod złoto. Czyli taki zwykły. A Kada mi... Kada mi kurde idzie po szkieleta, cześć?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
A Kada gra czym, Cinek?
Leśnym elfem.
Co ty gadasz?
No leśny, zanim się rozwinie, to
Leśny to tam nic nie zrobi.
lekko nie mają.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
No, leśny tutaj nic nie zrobi, szczerze.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Prigany już dosyła na dół mu. Pajacerskie. Kurwa.
A co, Maty miał?
Paśniaka.
Badania zakończone.
Ej, lagi są, czy nie? Gule, o, zajebiście.
Jak na razie parę.
Jak parę? No do rasza, weź tam porządnie. A idą.
No ale u, u Drake'a. Drake'a kilka.
Wygrają tutaj. Dawaj te gule, bo wygrałeś.
No.
Dawaj, dawaj. Walczymy z tym. Ja ci tu morali.
Dawaj tę gulę u góry do przodu.
Też tam?
I na dole też walcz.
Żeby mi środka nie przejął.
Badania zakończone.
Idź mu rozwal ten kryształ na dole.
Ja idę, idę, idę.
Śmiało, śmiało. Wygrasz tutaj z nim, nie?
Znaczy ja.
Badania zakończone.
Ja już łuki napierdalam dużo, z dużej ilości budynków. Po ten kryształ, Phartyn, po ten kryształ, rozwal go.
A nie rozwaliłem go.
Nie.
Dobra, zapomniałem.
Rozwal sobie go. Rozwal go, Phartyn.
Idę, idę, idę.
Trochę kryształu bym przygarnął.
Masz czterysta.
Krychy nie dam.
Jak kamienia jakby ktoś miał.
Kamienia trzysta.
Kamienia też nie mam.
Dobra, wchodzimy u góry.
No poczekajcie na mnie, nie?
Nie, ja myślę, że to za długo.
Badania zakończone.
Bij się u góry.
No nie, no. Nie, nie, poczekajcie na mnie. Poczekajcie na mnie. Serio, poczekajcie na mnie.
Nie, bo ja dużo idzie do, dopiero, nie?
No właśnie.
Uwaga, u góry Undead rzuca kontrę.
Widzę, widzę.
Poczekajcie na mnie. Spokojnie.
Tak, czekamy, czekamy, cofaj tę gulę.
Dobra.
Limit rozbudowuj, żeby ci gule mogły wychodzić.
Ja właśnie się skończył.
Dajcie złota trochę. Phartyn, masz złoto na pewno, daj złota.
Daj mi chwilkę, chwilkę. Nie. Nie, złota nie mam. Nic.
Nic?
Nie, nic, nic.
Dobra, ja idę do góry wszystkim, co mam. Już tam moje łuki idą i zaraz mi ogniste wchodzą, panowie.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Dobra, wchodzimy?
Tak, ja jestem gotowy.
Ja też jestem gotowy. Phartyn, doszli z bazy.
Idą, idą, idą. Dobra, ja po prostu limitu nie mam. Dobra, ja jestem gotowy.
Krychy bym przygarnął.
Ja.
Krychy masz.
pięćset. pięćset.
Też masz pięćset. Krychy jednak nie spalam, tyle widzę.
Dobra, te cztery kliknąłem. Moje zmory dojadą.
Daj złoto. Cinek złota, złota daj.
dwieście.
Za pięć sekund wchodzimy. Trzeba podzielić na wieżę te gule.
Dobra.
Nie, już, już, już wchodzimy, ja mam ogniste. Wchodzimy, dawaj.
Dobra.
Dawaj, Phartyn, tylko zbierz całą armię, nie?
Idą, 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 idą. Trochę dużo ich jest jeszcze.
Gule ci przez środek idą.
Tylko podziel to na ten, na wieżę.
Środek? Nie, nie, ja i tam kilka zostawiłem tak awaryjnych. Tam.
Okej. Dobra, wysyłajcie, wysyłajcie. Wchodzimy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Na wieżę, na wieżę.
Kawaleria mu, kawaleria mu wychodzi.
Dobra.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dosyłać, dosyłać.
Idą, idą, idą.
Hero tu ma.
Tam dużego wyjścia nie ma.
Badania zakończone.
Ej, stoją komuś jednostki na górze.
Dobra, dobra, moje. Moje, moje. Standardowo moje. <laughs>
Ej, hero ucieka, dawać tego hero, dawać tego hero, nie możemy uciec, nie możemy uciec.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Undead bez hero to gówno. Hero w wieży na dole. Cinek, skup się na tej wieży. Na dole, trzeba mu hero zabić. Trzeba mu tego hero zabić, Cinek.
Bohater nieprzyjaciela został zabity.
Już jest.
Jak mu hero zabijemy...
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Zniknął, zniknął. Nie ma go.
Nie, jest w wieży, jest w tej wieży na dole.
Pat.
Nie, zginął już. Zginął.
A, patrz, bez kitu. Dobra, to stoją komuś jednostki na górze.
Dobra, dobra.
Dobra, przechodzę na demony.
Ile guli stoi na górze, kurde, no weźcie to.
Ja wiem, one zniszczyły wieżę, to już nie ma co niszczyć.
Ro- rozwalajcie tą górę. Cinek, ja ci łukami rozwalam ten, y, pomniki i wypełniaj to. Ej, dęboludy idą na, na górę, uwaga.
Wróg został pokonany.
To będzie zaraz po.
Ej, powinniśmy w leśnego, nie w baśniaka, bo mu krychy damy.
Nie, w K D nie wchodzimy. Teraz się zbieramy, stakujemy się i w baśniaka, ale poczekajmy, jeszcze się nie wbijajmy. Przejdź teraz na hydry, odkolejkuj gulę.
No właśnie o to chodzi, bo ja... Bo ono jednak... Yy, on będzie miał same lataracze, nie?
Nie podchodźcie pod wieżę, żeby ten...
Fioletowy wyszedł.
Puszcza Kada?
Kto wyszedł, Mati?
Nie.
Fioletowy... Kada chyba, nie?
Fioletowy, górny. Łysy, tak?
Górny. Ale to już chyba drugi co wyszedł, nie? Czy nie?
Nie, nie, tylko, tylko on wyszedł.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Aha.
Oni walczą.
Dobrze, tego hero trafiliście. Macie złota?
Mam, ale na demony przechodzę.
Potrzebuję złota.
Mm.
Cinek, weź sobie wypełnij górę, rozwaliłem ci pomnik.
Tak, robię tego buffa do wypełniania.
Potrzebuję sto złota na handel. Da ktoś?
sto to dam.
To daj.
Badania zakończone.
Super. A na T cztery, na T pięć, yy, czterysta złota?
Nie, nie, nie. I co nie? Krychę mogę oddać jedynie tam.
Badania zakończone.
Krychę? Nie, krychy nie chcę, mam krychy dużo. Cinek, wypełniaj tą górę.
Met, met, metalu nie masz, nie?
Mam, mam. Chcesz metal?
Badania zakończone.
Metal ja wezmę jedno.
Tysiąc.
Przebudowa ukończona.
Dobra, dzięki.
Cinek, daj, daj złota.
dwieście.
Weź Phartyn, ty też rzuć trochę złota.
Czekaj, czekaj, chwilkę sobie.
Ja nie wiem, czy oni nie wyszli, czy Kada tylko nie gra.
Nie, nie, nie.
Ja nie wiem, złoto.
Grają, grają to.
Masz złoto, poszło.
Zajebiście. Ej, bo ja mam full limit. Wchodzimy w, w dół czy nie?
W dół nie. Nie w Kada.
No ale co to za różnica? Co to za...
To ogólnie już i tak jest po, nie? Tutaj ta.
Tutaj trzeba wjechać, Cinek.
On dużej możliwości i tak nie ma już, nie? No, siada.
Nie świruj tym Cinkiem.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Byś tylko świrował i świrował.
Przebudowa ukończona. Badania zakończone.
Dobra, mam handel, to jest fajne.
Wróg został pokonany.
Już po. Dobra.
Czarny wyszedł?
No to Mati.
Badania zakończone.
Mogliśmy od razu wejść jednak.
No to dawajcie.
Czarny...
A mi się wydaje, że Mati też wyszedł.
No.
Mati nie wy... Mati nie wyszedł.
Czarny wyszedł, to był Mati chyba, czy nie?
Nie, czarny to jest...
Nie, tylko Kada został, tylko Kada.
Ka... A Kada został tylko.
Badania zakończone.
Jo, to wychodzimy chyba, czy?
Nie no jak wychodzimy? Wchodzimy w niego.
No to w Kadę.
No, no.
Wchodzimy w Kadę. Wszyscy.
Dobra.
Masz nowe jednostki.
On druidami idzie.
Przebudowa ukończona.
Dobra, wyszedł.
Undead zraszowany.
<laughs>
Idziemy do nich?
Tak, możemy nexta.
No. Dawać.
Zwyciężyłeś.